Z tej strony Tix. To jest mój drugi kanał, o którym wam już mówiłem, a ze mną jest Miłosz. Przywitaj się.
Siemka!
Dzisiaj będziemy grać w Ligę Mocy. Mm. Będziemy grać w Ligę Mocy, no i gramy. Zobaczymy, co nam wybierze.
No wybiorę, no bank, kurde.
Bank.
To za, o, niebiescy zaczynają.
My. Moja blokada. Moja. Nie no, biorę zablokować tego. Broń. On jest denerwujący dla mnie.
Na mnie też, bo on tak mnie zabił, a ja miałem jeden H P, oni mnie zabili.
Nie rozumiem do końca.
A on miał zero H P. Nie?
Mm. O, oni zablokowali nam tego, a my nawet tego nie mamy.
No. Franka weź.
Nie, ja biorę jego! Jego dalej. U, u. Um, um. No. Kurde, wybierajcie setę. No i znowu.
Okej, to coś innego.
Może coś innego weźmiemy.
No właśnie, bo tam ci wywalają czy coś, nie.
Ja biorę gro... O, knockout.
Aha. Kogo bierzesz? A tego.
I gramy. Dobijamy. Dobra, zmieniam plany. Dzisiaj dobijamy do e, ośmiu bita.
Ośmiobit... Ośmiobitowca raczej.
Ja nazywam ośmiu bita.
O nie, mają bo. Oh no.
Chodź, chodź, bo.
Jak go zabiłeś?
<laughs> Nie. <laughs> Nie. Umrą wszyscy, poumierają. O, wygraliśmy.
Ale dobrzy byli. To właśnie się spotykałem, bo to jest nie taki dobry.
Hmm.
Dzisiaj się spotkałem z Bo. Uciekaj.
Nie.
Zabił się, kurde, to jest dziwne.
Ja, yeah, wygraliśmy. Wygrana w nokaucie. Koniec meczu.
Gwiazda Tobiasz.
Kogo ty chcesz?
Ja, ja pana P.
Kogo ty chcesz? Dobra, a może inną gierkę chcesz?
Nie. No, tak.
Kogo?
E, bierzemy na razem.
No, graj.
O kurde, wybrałem geju.
Weź Karla! Proszę.
E, a se wezmę pana P.
Karla weź.
Se pana P. I koniec.
Hmm.
Zobaczymy, czy wygrałam.
No zobaczymy.
Siemka. Siemka!
Co ty tak krzyczysz?
No tak wykazałeś. Nie kazałem ci. Ja. No. No, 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 nie, no, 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 no.
Uważaj! On cię zabije!
Mnie nie zabił.
A z kim ty jesteś w parze?
Yy, z Karylem.
Ale umarł. O nie.
Ojej. Na nim jest.
Przegrałeś!
O, niech to.
A, mam to.
Nic, nie wygrałem, kurczę.
Miłosz robi misję, a jak... O nie, ja chcę grać w nokaucie. A nie gram.
No nie.
O.
Wygracie to Tobiasz.
Skąd wiesz?
On ma na imię Tobiasz. Nie ma tak.
Nie. Bunk. Ej, jakby kogoś rozwaliło ten, te, te moje piki. Tak ich nazywam.
No.
Nie popełniaj głupstw.
No właśnie.
Pany. Mm, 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 mm. No i znowu mnie rozwalacie. Tak, tak. Żyję. Nie. Ktoś tu jest w krzakach. A nawet chyba jesteś mądrzejszy ode mnie. Ja. Wywaliliśmy ją. Ja.
O nie. Tam są.
Tam.
Szelki. Chować.
O.
Wygrana?
Dobra, zobaczmy, ile odcinek trwa. pięć minut już. Tak długo. Otworzymy skrzyneczkę.
No.
Mogę otworzyć?
No. Coś.
Uwaga. Wypadnie pewnie nie. A jakby coś wypadło, na przykład legenda.
Ej. No właśnie.
No masz. Wybierz to.
Okej. Galila.
Jak tam?
Galila.
Ja jest trochę najgorzej się rozwala tymi, na przykład Poco, Nitą, na przykład Gale'em, czymś to tak.
No.
A nie, to jest nawet fajne. Bo
Tak. Bo daleko daleko.
no fajnie. O nie, patrz, zacina. Jak zacina. Ej, może stań, dobra. Bo może przestanie zacinać. O, przestało zacinać.
Siema.
No. I rozwaliłeś ich.
Rozwaliłem. Myślałem, że nie mam Gejla. O, jest! Mam!
Nie, nie zużywaj superataku. Tak. Tak, zrób tak. O, barierę.
Ja.
Czy wygra?
Jedyna.
Pewnie tak, bo masz dużo gemsów. A może oni mają więcej?
No. Ej.
Hmm?
Ja mam dwa.
Nie, mają mniej. O wiele mniej. Ja. Tam, tam jest. Tam jest.
Nie, tam.
Róg.
Wróg. Ani mi się waż uciekać.
Wymian.
I wygrałem!
Wygrałeś. No, jeszcze raz wygramy. Gramy.
Zobaczymy, czy będzie miał ośmiobitowca.
A kto pamięta Gai?
Gaj?
Elo, bot cztery.
Zabić jest sekundy.
No, rozwalaj to. Patrz! A myślałem, że nic mu nie dosięgnie. Tam. Ho, jak? Jak? No nie! Na niego spychnąłem to wszystko. Chodź.
Ej, spychnij.
Ha, ha.
<laughs> Jak spychnąłem ich! Wszystkich. Nie wiem, czy się mówi spychnąłem, ale chyba tak. Ale rozwalony. O nie! Będę miał soczek! O, a już nie ma, bo nie żyje. Gdzie jesteście?
Tam są.
No, rozwalony. Pięknie.
No pięknie.
Pięknie misja zrobiona. Zobaczcie, ile odcinek trwa. No, może już skończymy. Pa.